A ze mną jest Jacek Sobczak i przede wszystkim zacznijmy od tego, Jacku, dobrze Cię widzieć. Myślę, że w dobrym zdrowiu jednak po tym wszystkim, co się wydarzyło.
Znaczy myślę, po tym, co się wydarzyło, to dochodzę do siebie wyjątkowo szybko. No wiadomo, to jest tam... Dzisiaj jest trzeci tydzień od wypadku, no pamiętam o tym wypadku, bo boli praktycznie wszystko to, co tam było uszkodzone, to boli, ale no idziemy do przodu. Ja już staram się myśleć pozytywnie, zostawić to za sobą i patrzeć w przyszłość.
Przypomnijmy wypadek na rajdzie Legend, polskim rajdzie Legend, rajdzie, w którym do tego momentu prowadziliście i to z potężną przewagą rajdu, w którym zachwycaliście. Myślę, że taka idealna impreza dla Jacka Sobczaka właśnie, dla jego Porsche. Jak Ci się jechało do tego momentu właśnie?
Do tego momentu wszystko było idealnie. Myśmy ten odcinek stwierdziliśmy, że go trochę oddamy, bo dosyć mocno wyboisty był, ta nawierzchnia była bardzo śliska i tak naprawdę do teraz nie wiem, co tam się wydarzyło. No, przy bardzo dużej prędkości wypadliśmy z drogi i nie wiem, obejrzałem onboard naprawdę jakąś kosmiczną ilość razy i nie wiem, no nie potrafię stwierdzić, co, może chwila jakiejś dekoncentracji, może już się ta meta zbliżała, może tam było jakieś podbicie, nie wiem. To coś się wydarzyło, że straciłem kontrolę nad autem, no i już przy tej prędkości dosyć mocno zagościliśmy.
Dobrze, że szybko dochodzisz do zdrowia, ale te konsekwencje jednak zdrowotne też są spore.
No to wiadomo, że te konsekwencje zdrowotne są dosyć spore. Ja jednak zeszły rok poświęciłem na to, żeby jakąś tą formę fizyczną przygotować. No w tej chwili brakuje, no. Brakuje jazdy na rowerze, brakuje jakichś tam nawet spacerów, czegokolwiek. No, z człowieka bardzo aktywnego stałem się człowiekiem, który oszczędza się z każdym ruchem, z każdym krokiem, więc to trudno jest to, naprawdę trudno jest w tej chwili to psychicznie sobie poukładać, że no trzeba przyjąć na klatę te konsekwencje motorsportu, no ale no tak to już jest. No, na pewno się jakoś tam trudno mnie zniechęcić, aczkolwiek no, jestem w takiej sytuacji, że trzeba mocno to przepracować.
Powiedz, przy jakiej prędkości, bo przepraszam, że jeszcze do tego wracamy, przy jakiej prędkości opuściliście drogę, bo ta prędkość też była spora.
My mieliśmy chwilę wcześniej 205 na godzinę. Jak zaczęło tym autem przestawiać, to mieliśmy 205 na godzinę. Także no, chyba tak patrząc w Polsce, w historii rajdów polskich, to tak dosyć jeden z rekordowych opuszczeń trasy. No ale i tak te konsekwencje jak na prędkość, na to, co tam się działo, nie są duże. No po prostu trzeba przyznać, że te konstrukcje fabryczne Porsche to naprawdę bardzo dobre samochody. No i jakieś tam te zdrowotne konsekwencje są, ale to mówię, na to, co tam się wydarzyło, na prędkość, którą wypadaliśmy, to i tak jest moim zdaniem nieźle.
Jacku, powiedzmy o rzeczach pozytywnych. Jak wyglądała reakcja kibiców i te wszystkie maile, wiadomości, telefony, które otrzymałeś od kibiców, ale także od grona zawodników. Bo myślę, że to jest budujące, co świadczy o tym, że jesteś zawodnikiem wielkim, że jesteś zawodnikiem, to wszyscy podkreślają, o ponadprzeciętnych umiejętnościach.
Znaczy przede wszystkim to chciałem podziękować za kolejny raz za te wszystkie maile, wiadomości, telefony i tak dalej. Nie wiedziałem, że tylu ludziom gdzieś tam Jakby zależy na tym, żebyśmy tak szybko wracali do zdrowia i tyle ludzi się o nas martwi, więc to jest budujące. No, w tej chwili muszę to przepracować sam ze sobą, aczkolwiek no, wsparcie, no, trudno powiedzieć, że mógłbym liczyć kiedyś, że będę miał większe wsparcie ze strony kibiców, czy znajomych, czy nawet tam rodziny. No wszystko się, dla mnie układa się to wszystko jak najlepiej, jeżeli chodzi o zdrowie. No i ja jestem, no jakby optymistycznie patrzę w przyszłość, aczkolwiek odbudowa samochodu, no to jest wielka niewiadoma, no bo w tej chwili znalazłem się w takim punkcie, że no nie da się ukryć, że jest problem jakiś tam z budżetem. Myśleliśmy o przesiadce w nowe auto, to już w ogóle zapomnieliśmy o tym, no ale po takich wstępnych oględzinach samochodu, no to jest po prostu, zostało naprawdę mocno uszkodzone to auto, no i będę się starał gdzieś tam to auto odbudować, ale kiedy to nastąpi, trudno mi to powiedzieć, bo zależy mi na tym, żeby to było jak najszybciej, ale to na pewno nie będzie w przeciągu jakichś tam miesięcy, pół roku, to na pewno potrwa dłużej.
Myślę, że najważniejsze jest to, żebyś szybko wracał do zdrowia, żebyście szybko wracali do zdrowia, bo no zdrowie jest ważne i myślę, że dowiadujemy się o tym no, właśnie w takich momentach.
Znaczy to jest ciężkie takie uczucie, że z takiego naprawdę fajnego rajdu, gdzie się wydawało, że wszystko jest po prostu super, tyle kibiców, organizacja, w ogóle nie spodziewałem się tego. No i w ułamku sekundy z takiego bycia, można powiedzieć, na jakimś tam takim fajnym topie, nagle się znajdujemy w szpitalu i tam już nie jest tak kolorowo, aczkolwiek no to mówię, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest część motorsportu i no trzeba to przyjąć na klatę. Jeżeli chodzi o samochód, no to stało się, no trudno, ale ja liczę na to, no mówię, no po 3 tygodniach jestem w stanie już gdzieś tam chodzić, gdzieś jakieś tam delikatne czynności wykonywać. Nie wiem, może w przyszłym tygodniu postaramy się zrobić jeszcze jakiś rezonans, zobaczyć, jak wygląda ten kręgosłup, no i zacząć jakąś rehabilitację. No liczę się z tym, że to trochę czasu potrwa, aczkolwiek patrzę optymistycznie, że musi to się odbyć jak najszybciej, żeby jakoś tam wrócić.
Trzeba wrócić oczywiście, trzymamy za to bardzo mocno kciuki. No i fajnie, że jesteś na Torze Poznań, na ostatniej rundzie wyścigowych samochodowych Mistrzostw Polski, gdzie podglądasz, kibicujesz?
Znaczy my tutaj obsługujemy samochody już od nie wiem ilu lat, jestem na każdej rundzie na Mistrzostwach Polski. No to jest też trochę taka dla mnie kuracja, że jestem przy tym motorsporcie, że tam się nie obrażam, nic się nie wydarzyło. No fajnie, ta impreza też się mocno rozrasta. Dzisiaj było w tym długim dystansie bardzo dużo samochodów, fajny wyścig, także no fajnie się na to patrzy, to jest to budujące. Aczkolwiek powiem szczerze, po tym co zobaczyłem na rajdzie Legend, zobaczyłem ile rajdy mają kibiców w Polsce, no to trzeba po prostu na tą imprezę wrócić, no do tego będę dążył. A mówię, na ile budżet pozwoli, no tyle będziemy się starali jak najszybciej auto odbudować i I myślę, że to jednak po tych wszystkich perturbacjach to znowu będzie to odbudowane jako 997 i tak wrócimy.
Bo potencjał w rajdach samochodowych jest, co Rajd Legend, Polski Rajd Legend pokazał.
Znaczy, no powiem szczerze, ja pierwszy raz jechałem w takim szpalerze kibiców, to dla mnie to było niesamowite. Nawet te wszystkie wiadomości, które ja później dostałem na Facebooku, życzenia i tak dalej, no tych kibiców, tych ludzi, którym zależy na tych rajdach, jest po prostu niesamowita ilość. I to była impreza, która tak naprawdę pokazała, że jak jest fajna impreza rajdowa w Polsce, no to ilości kibiców też są niesamowite. No, mówiąc szczerze, odcinek ten, co myśmy jechali wieczorem, to ciężko już tam było dostrzec, ale tak patrząc po relacjach, ten odcinek w Kłodzku to jakiś kosmos, to po prostu jakiś kosmos. To dla mnie to moim zdaniem jedna z takich lepszych imprez w Europie. No i też, jakby to powiedzieć, ci nasi kibice też dają o sobie niesamowicie znać. No, i fajerwerki, i race, i szaliki, no niesamowite to jest.
A wiesz, że jesteś jednym z takich zawodników, jednym z takich kierowców, który przyciąga właśnie te rzesze kibiców i to dla ciebie w dużym procencie ci kibice na Rajd Legend przyjechali.
No dziękuję, miło to słyszeć. No, ja robiłem wszystko, żeby ci kibice byli zadowoleni, bo gdzieś tam jak ten samochód trochę bardziej leciał bokiem, staraliśmy się tego nie prostować, tylko gdzieś pojechać. Jednak chcieliśmy tą pętlę pierwszą pojechać i tak bardzo, bym powiedział, nie szanować tej prędkości, tylko pojechać jakoś tam bardziej zamaszyście. W drugiej pętli mieliśmy ochotę pojechać już tak totalnie zamaszyście pod kibiców, ale niestety, no, przepraszam, ale wydarzyło się to, co się wydarzyło, no i tyle. Ale wiem, że na pewno następną, jak mi będzie dane pojechać następną eliminację, to pojedziemy już po prostu wszystko, co się da bokiem.
Nie przepraszaj, bo to jest część motorsportu, tak jak powiedziałeś. I powiem ci, mamy świetną imprezę, wyścigowe samochodowe Mistrzostwa Polski, które także rosną w siłę, ale kiedy cię zobaczyłem, to powiem ci, że to jest najlepszy element tego weekendu. Zdecydowanie Jacek Sobczak, świetnie cię widzieć i bardzo, ale to bardzo dziękuję ci za rozmowę i za opowieść o słodko-gorzkim polskim rajdzie Legend.
Znaczy, no dla nas on był, to naprawdę były niesamowite 2 tygodnie. No, wszystko postawiliśmy na jedną kartę, żeby się tam pojawić. No, nawet te sprawy rodzinne dosyć mocno na tym ucierpiały. My tydzień przed rajdem strojenie samochodu, strojenie skrzyni, testy na torze Kielce, za chwilę testy tutaj przed tym rajdem, no po prostu wszystko zrobiliśmy, żeby tam być, no i tak się skończyło to dosyć niefortunnie dla nas, no ale mówię, no ja nadal mam ochotę, żeby się pojawić na tym rajdzie, nie odbieram tego, że on się dla mnie źle skończył, no i była jakaś tam ta przygoda, no w tej chwili trzeba to przepracować, samochód odbudować i pojawić się znowu.
Masz pewne niewyrównane rachunki z polskim rajdem Legend, a jesteś zawodnikiem wybitnym, zawodnikiem, dla którego się na rajdy przyjeżdża.
No dziękuję, miło to słyszeć. No mówię, no, <laughs> dla mnie to są słowa, które naprawdę budują i no, mogę się tylko cieszyć. No, mówię, ja zrobię wszystko, żeby się tam pojawić gdzieś tam. Chciałbym, żeby to było po prostu jak najszybciej, ale mówię, na tyle, ile budżet będzie nam pozwalał, na tyle będziemy ten samochód odbudowywać. Już jakieś tam rozmowy się toczą, jak to zrobić. Zgłosiły się też jakieś firmy, które chciałyby tam w jakimś stopniu pomóc, także no, patrzę na to optymistycznie. Co z tego wyjdzie, tak naprawdę to się okaże. No ale mówię, no, jakieś zainteresowanie jest, żeby nam pomóc z tą odbudową, także myślę, że jakoś sobie damy radę.
Trzymamy kciuki za odbudowę i samochodu, i twojego zdrowia oczywiście. Wszystkiego dobrego raz jeszcze. Dzięki bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich kibiców, naprawdę dziękuję za słowa wsparcia i na pewno się jakoś postaramy zrobić tak, żebyśmy się zobaczyli jak najszybciej.